W siedemnastym wieku jedną z głównych atrakcji turystycznych były publiczne egzekucje. Tak, dobrze słyszycie. Ludzie zmieniali trasy podróży, żeby zobaczyć, jak kogoś ćwiartują, palą na stosie czy ścinają. To nie była jakaś marginalna rozrywka dla sadystów. To były wydarzenia społeczne, na które przychodziły tłumy, które ściągały turystów z całej Europy. Wyobraźcie sobie, turyści z połowy Europy gromadzą się na jednym z najpiękniejszych placów świata, żeby zobaczyć, jak ktoś płonie żywcem. Ludzie rezerwowali miejsca z wyprzedzeniem, płacili za lepsze widoki. Najbardziej dramatyczną relację mamy od Jakuba Sobieskiego, ojca przyszłego króla Jana trzeciego. W tysiąc sześćset dziesiątym roku dowiedział się o zaplanowanej egzekucji zabójcy francuskiego króla Henryka czwartego. Sobieski razem z Radziwiłłami sporo przepłacili za jedno z takich okien, ale to, co zobaczył, zaszokowało go nawet jak na tamte czasy. Królobójcę rozerwano końmi, każdy koń ciągnął w inną stronę, aż ciało się rozpadło. Niektórzy Francuzi zbierali fragmenty ciała do domu, żeby je tam niszczyć lub nawet jeść z zemsty. To był kanibalizm motywowany politycznie. Ludzie dosłownie pożerali ciało zabójcy swojego ukochanego króla. To naprawdę mroczny rozdział w historii turystyki. Jak myślicie, czy to było barbarzyństwo tamtych czasów? Czy może my dzisiaj też mamy swoje równie kontrowersyjne rozrywki? Zastanówcie się nad tym i napiszcie mi w komentarzu.